Słuchaj, ja wiem, że Dawid jest gejem, że jesteście parą. Po co był ten cały cyrk?
Że... Że, że co? No, kto ci taki bzdurny opowiadał?
Dwóch chłopaków z waszej klasy, ten Eryk i ten drugi koszykarz, Mikołaj, powiedzieli nawet, że się zamknęliście razem w łazience.
Boże, posłuchaj, to, to nie jest prawda. No, oni się na niego uwzięli i się śmieją z niego, ale naprawdę tak nie było. No, owszem, zamknęliśmy się w jednej toalecie, ale tu chodziło o coś innego. On nie jest gejem.
No to w takim razie dlaczego odwołał ze mną randkę i jeszcze powiedział, że nie może się ze mną więcej spotykać?
Bo nie chciał iść na basen.
No ale dlaczego?
Czekaj, chodź. Chodzi o to, że on ma taką dużą bliznę na ramieniu, no i się jej wstydzi.
Co ma, co to za bzdury w ogóle?
Posłuchaj, może dla ciebie to są bzdury, ale dla niego nie.
Widziałeś tą bliznę?
Widziałem.
Chyba powinnam go poszukać i z nim pogadać.
No, powinnaś.
Do zobaczenia.
Cześć. Nadia jest super. Bardzo ją lubię i dobrze, że z nią pogadałem. Przez tych dwóch głąbów, którzy naopowiadali jakieś głupot o Dawidzie, mogła nigdy się z nim nie umówić. Mam nadzieję, że teraz się dogadają.
Dawid nie czuje się już tak dobrze w nowej szkole. Jest przekonany, że Nadia nie chce mieć z nim nic do czynienia, bo dowiedziała się o jego bliźnie.
Hej, ja chciałam pogadać. Mogę usiąść?
Jasne, siadaj.
Ja myślałam, że jesteś gejem.
Że co?
No bo myślałam, że to dlatego się tak zachowujesz. Umawiasz się ze mną, potem nie umawiasz, później znowu wykręcasz.
Nie, to, to nie dlatego.
No teraz już wiem, że to dlatego, że masz bliznę.
Kto ci o tym powiedział?
No Marcin przed chwilą mi powiedział, dlaczego się tak zachowywałeś.
Co za zdrajca, miał nikomu nie mówić.
Nie, ale słuchaj, mnie blizna nie przeszkadza.
Dawid jest wściekły na Marcina.
Marcin, ja z ciebie frajer, miałeś jej nie mówić.
No ale o co ci chodzi?
O bliznę mi chodzi.
Słuchaj, człowieku, ona myślała, że jesteś gejem i jesteś moim chłopakiem.
Chyba wolałbym, żeby dalej tak myślała.
Człowieku, przestań histeryzować, tak?
A ty przestań mi pouczać i wtrącać się w nie swoje sprawy.
Tak? Taki jesteś kozak? Proszę, idź do niej i pokaż jej tę bliznę.
Co?
Dokładnie, człowieku, idź, pokaż jej bliznę. Naprawdę, stracisz super dziewczynę. Wychodzi, idź.
Nadia, zaczekaj. Chodź ze mną na chwilę, proszę.
Mm, Okej.
Dawid postanowił posłuchać Marcina. Mimo że obawia się reakcji Nadii, chce powiedzieć dziewczynie o swojej tajemnicy.
Okej, pokażę ci to. Jak byłem dzieckiem, oblałem się wrzątkiem. Blizna nigdy nie zniknęła.
Po prostu mi ją pokaż.
Wiem, że to paskudnie wygląda, dlatego się tak tego wstydzę.
Mogę dotknąć?
Jasne, jak chcesz, mnie to nie boli.
Masz bardzo delikatną skórę.
Jest cieńsza, to dlatego.
Dzięki, że mi ją pokazałeś. Teraz wiem, że nigdy by mi ona nie przeszkadzała.
Serio?
Tak.
Bałem się tej nowej szkoły i bałem się, że od nowa będę musiał wszystkich przyzwyczajać do mojej blizny i znosić chamskie uwagi. A tu proszę, mam cudowną dziewczynę, mam wspaniałego przyjaciela i czuję, że ta blizna wcale nie jest taka straszna.